Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Moim i Państwa stałym już chyba gościem jest Dorota Łoboda, przewodnicząca Komisji Oświaty w Radzie Miasta Stołecznego Warszawy. Dzień dobry, witamy Cię, Doroto.
Dzień dobry, witam Cię, Mateuszu, i wszystkich, którzy nas oglądają.
A dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co przez ten pierwszy tydzień się zadziało w oświacie warszawskiej. To znaczy, możemy poczytać na Twoim wallu facebookowym, że każdego dnia pojawia się nowa szkoła, która, w której pojawiają się osoby z jakimiś tam objawami koronawirusa, reakcje dyrekcji są różne. Ja się chciałem Ciebie na początek zapytać o statystyki. Czy Ty byłabyś w stanie nam przybliżyć statystyki związane z, z liczbą zachorowań, z liczbą szkół wyłączonych, objętych kwarantanną i tak dalej?
No to tak, yy, mamy w tej chwili yy, około czterystu osób ze szkół na kwarantannie. Oczywiście ta liczba się zmienia każdego dnia. Te osoby to są pracownicy szkoły albo uczennice i uczniowie, przy czym pamiętajmy, że to trzeba pomnożyć razy kilka, bo to są tylko te osoby, które są członkami społeczności szkolnej, ale do tego pamiętajmy, że kwarantanna obejmuje całe rodziny, więc jeśli mamy czterysta osób na kwarantannie, to doliczamy ich rodziny i na pewno to się robi grubo ponad tysiąc. Nie mamy wielu wyłączonych szkół, dlatego że sanepid nie wyraża zgody na nauczanie zdalne, nawet jeśli dyrektor o to wnioskuje, więc takich szkół, które całkowicie zawiesiły na jakiś czas pracę, to do tej pory były trzy, jedna podstawówka w Śródmieściu i dwie szkoły średnie na Mokotowie. No ale oprócz tego mamy w tym momencie cztery placówki, które mają częściowo włączone nauczanie zdalne, bo jest tam kilka klas na kwarantannie i kilkoro nauczycieli. I to są szkoły, w których nie, nie, nie było podejrzenia koronawirusa, tylko stwierdzono zachorowanie na COVID u nauczyciela lub ucznia, więc w tych przypadkach dyrekcja wnioskuje do sanepidu o rozwiązanie, które uważa za słuszne, a sanepid wdraża rozwiązanie, które on uważa za słuszne i zazwyczaj to się nie spotyka.
No właśnie chciałem się zapytać, na ile one są zbieżne. Nie są zbieżne, rozumiem.
Nie, nie są absolutnie zbieżne i tutaj rzeczywiście dyrektorki i dyrektorzy mają duże i słuszne pretensje, dlatego że w mojej również ocenie rola sanepidu powinna się kończyć w momencie, kiedy sanepid wskazuje, które osoby idą na kwarantannę, czyli sanepid śledzi, z kim kontakt miała osoba zakażona i decyduje o tym, kto idzie na kwarantannę. Natomiast nie powinien sanepid decydować, jak w tej nowej rzeczywistości dyrekcja ma zorganizować pracę szkoły. I jeśli dyrekcja wnioskuje o nauczanie hybrydowe albo nauczanie zdalne na tydzień, to wie, co robi i, i niestety sanepid ma często inne zdania, a urzędniczki i urzędnicy w sanepidzie no nie znają specyfiki pracy szkół i nie do końca rozumieją, że jeżeli wysyłają dziesięć albo, nie wiem, piętnaście osób z Rady Pedagogicznej czy z grona pedagogicznego na kwarantannę, no to to całkowicie dezorganizuje pracę szkoły, bo ci nauczyciele, którzy są na kwarantannie, jeśli swoich uczniów mają w szkole, to nie są w stanie prowadzić edukacji zdalnej i dyrekcja wtedy musi znaleźć, nie wiem, kilkadziesiąt dziennie zastępstw za tych nauczycieli, którzy są na kwarantannie. My to przeżywamy na własnej skórze, bo akurat jedną z pierwszych szkół, która została dotknięta koronawirusem, jest liceum mojej córki. I rzeczywiście my przez cały weekend czekaliśmy na informacje z niecierpliwością i powiem Wam, że to nie jest bardzo przyjemne uczucie, dlatego że właściwie siedzi się jak na beczce prochu i czekasz, czy to twoja rodzina właśnie przez dziesięć dni nie będzie mogła wychodzić z domu, czy też to będzie ktoś inny. No i oczywiście okazało się na szczęście, że to nie klasa mojej córki została skierowana na kwarantannę, ona chodzi normalnie do szkoły, ale połowa z jej lekcji się nie odbywa, no bo jej nauczyciele są w domach, więc to nie działa. Dyrekcja wnioskowała o nauczanie zdalne na ten tydzień, bo akurat licea sobie dosyć dobrze radziły z nauczaniem zdalnym i dyrektorki generalnie wolą przez tydzień przejść na nauczanie zdalne, bo wtedy lekcje idą normalnie zgodnie z planem, realizowana jest podstawa programowa, niż taka łatanina.
Mhm.
No, ja codziennie na Librusie dostaję listę około czterdziestu zastępstw, które są planowane na następny dzień. No tak szkoła nie może funkcjonować, no i kolejne niestety są według tego samego schematu przez Sanepid traktowane, bo też takie jest zalecenie Mazowieckiego Kuratora Oświaty, żeby nauczanie zdalne czy też nauczanie hybrydowe w ostateczności i żeby, no generalnie instrukcja jest taka, żeby tego nie robić, tak, żeby statystyki wyglądały dobrze, żeby ministerstwo codziennie mogło na Twitterze swoim się pochwalić, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent szkół pracuje stacjonarnie. No ale ta praca nie wygląda dobrze i każdy, kto będzie miał okoliczność, a pewnie większość z nas w którymś momencie będzie te, doświadczała tego, że w szkole naszych dzieci będzie koronawirus, no to sami zobaczycie, jak, jakie komplikacje olbrzymie to powoduje i jak trudno jest znaleźć zastępstwa za kilkunastu nauczycieli, którzy są w domach na zwolnieniach lekarskich.
Czyli to jest w zasadzie tak, że wszystkich nas to czeka, prawda? To się chyba nie da od tego uniknąć, bo skoro po pierwszym...
No tak, znaczy ja nie chcę, tak, ja nie, ja nie chcę, nie chcę straszyć oczywiście, bo to nie chodzi o to, żebyśmy tutaj jakieś czarne wizje roztaczali, no ale y, bądźmy realistami i w, w szkołach, w których jest po tysiąc albo i więcej uczniów, prawdopodobieństwo tego, że ktoś okaże się zakażony, jest bardzo duże, a to jest wtedy jak domino, bo za tą osobą zakażoną na kwarantannę idą dziesiątki uczniów razem z rodzinami i razem z nauczycielami. I to, co mnie martwi bardzo, to jest to, że, że ci nauczyciele zaraz zaczną chodzić prewencyjnie na zwolnienia, bo oni się będą bali tego, że właściwie cały czas będą wsadzani na kwarantannę razem z całymi rodzinami.
bo prawdopodobieństwo ich, jeśli oni mają do czynienia z kilkuset uczniami codziennie, no jest bardzo duże, że, że znowu, że wychowawczyni mojej córki, która jest do poniedziałku na kwarantannie, nie ma żadnej gwarancji, że kiedy trzynastego września wróci do szkoły, to piętnastego znowu sanepid jej nie skieruje na kwarantannę, bo inny uczeń będzie zakażony. Tak.
I nikt z rodziców też nie ma takiej gwarancji, prawda, że z dziesięciodniowej kwarantanny wróci do szkoły i za trzy dni nie okaże się, że będzie znowu musiał iść na dziesięciodniową kwarantannę.
No nie, to nie ma żadnej gwarancji i dlatego też sensowne było, szczególnie w przypadku tych szkół ponadpodstawowych, gdzie młodzież jest zdolna do tego, żeby samodzielnie się ogarnąć z edukacją zdalną i nie potrzebuje też opieki w domu, to nasze szkoły warszawskie wnioskowały o to, na przykład Kopernik czy Poniatowski, żeby od początku przejść na edukację hybrydową, żeby to było zaplanowane, żeby to nie było w takim chaosie, bo teraz rzeczywistość jest taka, że te szkoły i tak muszą przechodzić na tę edukację mieszaną, tylko że to jest kompletnie bez żadnego planu, no i część lekcji się po prostu nie odbywa, a gdyby można to było zaplanować z wyprzedzeniem, że właśnie przez tydzień pół szkoły się uczy zdalnie, a pół przychodzi normalnie na lekcję, a za tydzień jest zamiana, to szczególnie w przypadku tych starszych uczniów funkcjonowałoby to lepiej i zresztą podobne modele wprowadzają inne kraje w Europie Zachodniej. Nie ma chyba drugiego takiego kraju, który by puścił tak bardzo na żywioł powrót do szkół. No i oczywiście my nie wiemy, bo być może się okaże, że epidemia wygasa, choć oczywiście jest to wbrew temu, co na razie twierdzą epidemiolodzy i że nic się nie wydarzy, ale no ja obstawiam, że raczej cały semestr chaosu jest przed nami.
Cały se-, semestr chaosu i takiej niewiadomej bardzo dużej, prawda?
I takiej dużej niewiadomej, takiej nieprzewidywalności my też
To znaczy ja się właśnie zastanawiam nad tym, jak temu zaradzić, co by można było zrobić. Twoim zdaniem takie od razu wprowadzenie rozwiązania hybrydowego to byłby właściwy kierunek?
w przypadku najbardziej przepełnionych szkół ze starszymi uczniami to na pewno tak. Dlatego, że, no, że oni dobrze, jeśli szkoła dobrze prowadziła edukację zdalną, to sobie z edukacją hybrydową poradzi. Natomiast jeżeli my upychamy po tysiąc uczniów w jednej szkole, no to nie ma możliwości, żeby tam się ten koronawirus nie roznosił, więc
Mhm. No ale jak tylko się spojrzy na komunikację miejską z rana, tam w godzinach ósma, dziewiąta, to też widać, że te tramwaje, autobusy, ludzie są tam upchani jak sardynki, co czwarta osoba nie ma maski i wystarczy. No i też warto jest zwrócić uwagę na to, że następuje pewnego rodzaju zmęczenie materiału. Ja na coraz większej liczbie forów, grup różnego rodzaju zauważam u ludzi powątpiewanie w to, czy ta pandemia faktycznie istnieje i no, mają wątpliwości co do tego, jak się zachowywać. I czy to nie jest trochę stymulowane przez taką, takie rozluźnienie choćby w edukacji, które nam za, z, z, wprowadził rząd?
No pewnie przyczyny są różne. Jedna jest taka, że wszyscy są zwyczajnie tym zmęczeni, bo żyjemy tym od kilku miesięcy i trochę nam już to spowszedniało i zobojętniało i jeśli tylko w bezpośrednim swoim otoczeniu nie mamy osoby, która przeszła ciężko tę chorobę, to wydaje nam się, że to nas w żaden sposób nie dotyczy. Po drugie, jeżeli cały czas słyszymy ze strony rządu, że wszystko jest pod kontrolą i że możemy normalnie wracać do zwyczajnego funkcjonowania, jeżeli liczba dzienna zakażonych spada, to nie każdy analizuje to, że ona spada dlatego, że zmieniono w ogóle politykę dotyczącą wykonywania testów. I dlatego nam niezwykle w ciągu właściwie tygodnia spadła liczba osób zakażonych, bo my po prostu w tym momencie nie testujemy. Ja nie oceniam, czy to jest słuszna polityka, czy niesłuszna, ale trochę to fałszuje statystyki i trochę to też nas wszystkich uspokaja. No a przed nami jest sezon jesienno-zimowy, w którym do koronawirusa dojdzie zwykła grypa, na którą bardzo nas rząd zachęca, żeby się zaszczepić, ale i ty i ja wiemy, że to nie jest bardzo łatwe, ponieważ tych szczepionek nie ma zwyczajnie. My jako miasto zabezpieczyliśmy pięćdziesiąt tysięcy szczepionek dla pracowników szkół właśnie, przedszkoli i żłobków i domów pomocy społecznej, tak żeby przynajmniej
Czyli nauczyciele są zaszczepieni, tak?
czy są dla nich szczepionki. O, to jest szczepienie dobrowolne oczywiście, więc to zależy od każdej z osób, czy zechce się zaszczepić.
Okej. No tak, tak.
Natomiast miasto dla pracowników oświaty i pracowników żłobków i D P S-ów zabezpieczyło szczepionki, także każdy, który będzie chciał się zaszczepić, będzie miał bezpłatnie tę szczepionkę zapewnioną.
Jasne. Mhm.
Natomiast ty, ja i ci, którzy nas oglądają i słuchają, no nie wiem, czy będą mieli taką możliwość, bo na razie ja ciągle słyszę, że może te szczepionki będą pod koniec września, no ale też pamiętajmy, że wtedy już wszyscy zaczniemy chorować i nie za bardzo się, to nie jest moment, kiedy można się szczepić. No i pytanie, czy rzeczywiście te szczepionki będą, no ale, no ale czekamy. Natomiast na pewno jest tak, że jesienią i zimą dzieciaki chorują i, no i zobaczymy, co wtedy, jak się będzie też rozprzestrzeniał wówczas koronawirus.
No właśnie, bo to, czy to nie będzie trochę przekłamane, że przyjdzie ktoś z grypą, czy nauczyciele w, w strachu przed tym, że, że to jest koronawirus, na przykład dziecka z jakimś lekkim przeziębieniem, nawet nie grypowym, ale powiedzmy jakimś tam lekkim przeziębieniem ze względu na brak szczepień nie wpuszczą do szkoły. Czy to nie będzie nam niosło za sobą jakiejś takiej dodatkowej fali strachu wśród ludzi?
No tak, ale, wie, ale prawda jest taka, że dzieci, które nie są zdrowe i są nieważne, czy są chore na grypę, czy są przeziębione, to powinny być w domu, a nie w szkole czy przedszkolu.
Mhm.
My się z tym borykamy niezależnie od koronawirusa.
No tak.
Ja też sama wiem, prowadząc żłobek, jak to wygląda, że ciągle słyszę, że to jest katar alergiczny i kaszel, który też jest alergiczny i na pewno to dziecko nikogo nie zaraża. No ale ono zaraża, tak? I to powiedzą wszyscy, którzy mają dzieci w przedszkolach, że niestety powszechną dość praktyką jest przyprowadzanie przeziębionych dzieci do placówek, faszerowanie ich rano jakimiś środkami przeciwgorączkowymi. No i tutaj też To nie powinno mieć miejsca nigdy, a w tym roku naprawdę uczulam rodziców na to, żeby podeszli poważnie i odpowiedzialnie do tego tematu, dlatego że mogą ściągnąć kłopoty na, na wszystkich, którzy są w szkole czy w przedszkolu, bo właśnie nie będzie wiadomo, jaka to jest choroba.
Mhm.
I też, no też myślę, że w tym roku zdecydowanie więcej nauczycielek i nauczycieli będzie chodziło na zwolnienia, no bo takie są zalecenia, żeby jednak jeżeli mamy jakieś objawy, nawet przeziębienia, to żeby zostać w domu. A wiemy, że nauczyciele bardzo często z przeziębieni, z gorączką przychodzili do szkoły, bo nie miał ich kto zastąpić. No to teraz pewnie takiej sytuacji nie będzie, jednak y, nauczyciele pewnie będą częściej chodzili na zwolnienia. No i też y, no chciałabym, żebyśmy wszyscy byli odpowiedzialni, tak? I, i nie, nie zaprowadzali chorych dzieci do szkoły i też stosowali się do tych zaleceń, które szkoła nam daje, bo ona nie daje nam ich po to, żeby nam zrobić na złość. I to nie jest tak, że dyrektor prosi o noszenie maseczek w przestrzeniach wspólnych, dlatego że ma takie widzimisię i chce nam utrudnić, czy też naszym dzieciom życie, tylko robi to dla bezpieczeństwa nas wszystkich.
Ale Dorota, tylko
Rodzice, którzy kwestionują to, tak? I,
są, to prawda.
i nie zgadzają się na pomiar temperatury u dziecka i nie zgadzają się również na to, że jeżeli dziecko będzie wykazywało objawy choroby, to zostanie odizolowane i rodzic zostanie wezwany. I trochę my jesteśmy bezradni wobec tego, bo mogą.
Ale mogą się nie zgodzić? Okej.
Mogą się nie zgodzić i dyrekcja nie ma tak naprawdę żadnych narzędzi, żeby wyegzekwować to, dlatego że te zalecenia to są zalecenia samorządu i to są zalecenia dyrekcji, natomiast ministerialne zalecenia to są, to dotyczą wyłącznie mycia rąk i wietrzenia sal.
Mhm.
Nie ma w rozporządzeniu ani w wytycznych G I S-u niczego o maseczkach i nie ma niczego o mierzeniu temperatury, w związku z czym no to, to są wyłącznie zalecenia dyrekcji i rodzic się może na nie nie zgodzić. No i, i tak jak mówiłeś, są osoby, które sceptycznie są nastawione do w ogóle obecności koronawirusa i uznają, że, że będą te wytyczne kwestionować.
Ale ja jeszcze chciałem wrócić do, do tematu tego przeziębienia i ewentualnie jakichkolwiek objawów no, przedgrypowych i ostrożności, o którą apelujesz. Tylko czy to nie jest trochę utopijne, w takim sensie, że my też bardzo często chodzimy do pracy z jakimś lekkim katarem, który tak naprawdę oprócz tego, że jest lekkim katarem, nie niesie za sobą żadnego większego ryzyka. No i bardzo często się można spotkać z taką sytuacją, zwłaszcza w tym okresie. Gro ludzi choruje i no trudno będzie spowodować, żeby rodzice nagle przy jakimś tam nawet drobnym katarze u dziecka brali zwolnienie i zostawali w domu, bo ten katar może trwać i pewnie trwa u wielu dzieci dłużej niż tam tydzień czy dwa, bo takie rzeczy po prostu w tym okresie się zdarzają. Czy ty uważasz, że to, to znaczy ja rozumiem intencje, ja się z nimi zgadzam, tylko mam wątpliwości co do tego, czy to no, aż tak restrykcyjnie będzie można stosować.
Znaczy tego restrykcyjnie nie da się stosować, to wszystko zależy od odpowiedzialności rodziców, ale chore dziecko powinno zostać w domu. Ja nie mówię o drobnym katarze, ja mówię o, o mówiąc wprost, zielonych gilach i kaszlu, po prostu podrywa wszystkich.
Mhm. No tak, no ale to jest...
I ja wysłuchuję ciągle tego, że no moje dziecko ma tylko katar, ale ono nie jest zdrowe i potem się okazuje, że inne dzieci, które mają mniejszą odporność od tego tylko kataru zielonego, się zaraziły i spędzają dwa tygodnie w domu i nikt się nie martwi o tamtych rodziców, że oni muszą wziąć zwolnienie, bo ich dziecko ciężej to przechodzi. Poza tym też pamiętajmy, że mamy w szkołach i w przedszkolach dzieci o obniżonej odporności.
Nie, ale to, to, to zgoda pełna.
I, no,
To znaczy ja mówię wyłącznie o jakimś drobnym katarze, który w normalnych warunkach z dużym prawdopodobieństwem zostałby nawet niezauważony lub jeśli ktoś by zwrócił uwagę, to jakąś tam taką drobną.
no,
Natomiast czy w tych okolicznościach to nie zostanie w jakiś sposób, czy nie może zostać jakoś błędnie interpretowane i czy nie będzie miało wpływu na płynność edukacji?
nie, to znaczy, to, to nie jest, znaczy powiem tak, ani szkoła, ani przedszkole, co wszyscy wiemy, nie ma żadnej mocy, żeby wpłynąć na rodziców, aby nie przyprowadzali chorych dzieci do szkół, a też i przedszkoli.
Mhm.
Więc nikt ze zwykłym katarem nie będzie dziecka odsyłał, natomiast tak jak mówię, doskonale wiem o tym, że do szkół i przedszkoli są przyprowadzane dzieci po prostu chore, tak, którym rano ktoś daje antybiotyk albo lek przeciwgorączkowy i wysyła to dziecko do szkół.
No tak.
To jest głębszy problem, on nie dotyczy tylko sytuacji z koronawirusem, natomiast naprawdę no, apeluję w tym momencie o, o, o większą rozwagę i o to, żeby jednak chore dzieci zatrzymywać w domu.
Czy uważasz, że na przykład testy przesiewowe wśród uczniów to by było dobre rozwiązanie?
Wiesz co, czy testy przesiewowe wśród uczniów to by było dobre rozwiązanie? Trudno mi jest na to pytanie odpowiedzieć, bo mamy w Warszawie dwieście tysięcy uczniów. No i teraz nawet jak im się zrobi test przesiewowy, no to za trzy dni może się okazać, że i tak ktoś jest chory. To może miałoby sens przed powrotem do szkół po wakacjach, kiedy rzeczywiście te dzieci były w różnych miejscach, za granicą, w dużych hotelach, na zatłoczonych plażach, co widzieliśmy. Natomiast teraz, kiedy one są już w szkole, no takie testy, nie wiem, czy cokolwiek by dały, bo, no bo dziś
Zamknęłyby kilka szkół.
Ta, a to, to bez wątpienia, tak, no bo oczywiście część osób przechodzi bezobjawowo i pewnie takie osoby by zostały wyłapane, natomiast nie, da, nie dawałyby one żadnej gwarancji, że dziecko zdrowe w poniedziałek nie będzie zakażone w środę. Więc na taką skalę chyba się tego nie da prowadzić. Ja bym raczej była za tym, żeby te testy przeprowadzać wśród nauczycielek i nauczycieli, żeby, żeby, żeby ich nie zamykać na długo na kwarantannach po prostu.
Ja, Dorota, chciałbym z Tobą też płynnie przejść w tej chwili do tematu, który był poruszany przy zapowiedzi naszej dzisiejszej rozmowy, a mianowicie do organizacji lekcji tak zwanych dodatkowych, a mam na myśli lekcje religii.
Dlaczego one znowu są w środku dnia i uczniowie, którzy nie chodzą na religię, no, muszą mieć okienka i czy wy macie jako miasto stołeczne jakiś wpływ na to?
No one są różnie. Oczywiście to nie jest tak, że w każdej szkole one są w środku planu lekcji. To jest temat, który powraca co roku we wrześniu. Ja ubolewam, że w ogóle my o tym rozmawiamy i że ta religia jest w szkole, bo ona powinna być w kościele, tam gdzie jest jej miejsce, a nie w szkole. Natomiast niestety to jest tak, że rozporządzenie o organizacji lekcji religii i etyki nie nakazuje w żaden sposób umieszczania tych lekcji na początku lub na końcu planu. No i to jest sytuacja patowa, dlatego że oczywiście, że lekcja religii w środku dnia jest dyskryminująca dla dzieci, które na tę religię nie chodzą, bo one mają ponadplanowe okienka, podczas których czasami nie wiadomo, co z nimi zrobić. To jest zwyczajnie strata czasu również. Ja kiedyś policzyłam, że moje córki nie chodzące na religię to przez dwanaście lat swojej edukacji to jest tysiąc godzin, kiedy one, które one spędzają bez, spędzały bez sensu w szkole, bo, bo właśnie miały okienko i były w świetlicy, na korytarzu, w bibliotece, gdziekolwiek. Natomiast i my jako miasto zalecamy i w zeszłym roku poszła taka dosyć jasna instrukcja od prezydent Renaty Kaznowskiej do dyrektorów szkół, żeby po pierwsze organizowali tę religię tak, jak to jest akurat w rozporządzeniu, czyli na życzenie rodziców, żeby to nie były deklaracje, które są zbierane na pierwszym zebraniu, kiedy już ta religia jest w planie, i żeby one nie wyglądały tak, że ktoś oczekuje, że się dziecko wypisze z religii, bo nie, nie wypisuje się z religii, na religię trzeba zapisać. Więc żeby to było i żeby te lekcje religii były organizowane na początku albo na końcu planu lekcji. Natomiast to jest nasze zalecenie jako miasta, a przepisy mówią, że wcale tak być nie musi. Kuratorium natychmiast w ubiegłym roku wysłało swój list do dyrektorów, że nie muszą tego robić, że po prostu mogą tę religię umieszczać w planie tak, jak im się podoba, ponieważ przepisy na to pozwalają. No i to jest coroczna batalia. Ja mam nadzieję, że, że coraz więcej szkół będzie się jednak stosowało do naszych zaleceń i będzie tę religię organizowało na początku albo na końcu planu, ale to też trochę też to zależy od nas, no bo tak uderzmy się w piersi i powiedzmy, ile z nas i ilu z nas posyła dziecko na religię dla świętego spokoju. Gdybyśmy naprawdę posyłali wyłącznie te dzieci, które są faktycznie z rodzin religijnych, wierzących, dla których to jest ważne, to okazałoby się, że na te lekcje chodzi dużo mniej dzieci i wtedy dużo prościej też byłoby argumentować to, że te lekcje powinny być poza planem, bo są nieobowiązkowe i uczęszcza na nie niewiele osób. Natomiast rzeczywiście powiem tak, są gorsze rzeczy niestety, z którymi ja się spotkałam i które również wy zgłaszaliście mi, czy w komentarzach pod zapowiedzią dzisiejszego spotkania, czy w mailach, że na przykład niektóre dyrekcje pod pretekstem kowida informują rodziców, że dziecko musi przebywać w sali, w której odbywa się religia, nie chodzące na religię dziecko, bo nie może się przemieszczać po szkole, bo to stwarza zagrożenie roznoszenia się koronawirusa. No więc to są działania absolutnie bezprawne. Jeżeli to się dzieje u Was w szkołach, to proszę zgłaszajcie to i składajcie skargi, bo, bo to jest akurat niezgodne z prawem. Nie, wasze dzieci, które nie chodzą na religię, mają mieć zapewnioną opiekę przez szkołę i nie mogą przebywać w tej samej sali, w której się odbywa religia. Druga rzecz jest również taka, że nie musicie podpisywać żadnych oświadczeń, które mówią o tym, że bierzecie odpowiedzialność za swoje dziecko w czasie, kiedy jest religia. Nie, wasze dziecko nie jest na to zapisane i nie musicie w żaden sposób zaświadczać, że, że zwalniacie je na przykład z ostatniej lekcji, jeśli ta religia jest ostatnia. Nie, nie zwalniacie. Wasze dziecko na tę lekcję nie chodzi, żadnego oświadczenia szkoła od was nie może brać. Natomiast
A zdarzają się takie sytuacje, że biorą szkoły? Słyszałaś o tym?
oczywiście, oczywiście, że tak. Mnie, ja sama toczyłam walkę w liceum mojej starszej córki o to, żeby, żebym nie musiała podpisywać oświadczenia, że zwalniam ją z religii, jeśli ona jest ostatnia. Ja jej nie zapisywałam na to, więc ja nie chcę i nie mam obowiązku zwalniać dziecka z, z religii, ale sama przez to przeszłam, sama wojowałam w liceum z tym, żeby religia, na którą dodam w liceum chodziło ośmioro dzieciaków z trzydziestodwuosobowej klasy, również nagle znalazła się w środku planu lekcji, czyli ośmioro dzieci było, na, czy tam młodych ludzi było na religii, a, a dwadzieścia parę czekało na korytarzu.
Mhm.
Mnie się to udało przewalczyć. Oczywiście ja bym bardzo chciała, żebyśmy my o to nie musieli walczyć, żeby dyrekcja do tego podchodziła tak, jak miasto zaleca. No, ale
Ale to są wyłącznie zalecenia miasta, nie, nie jesteście w stanie narzucić tego.
to są zalecenia, bo tak jak mówię, no niestety przy, oczywiście możemy się powoływać i y, ja też mam wzory takich pism do dyrekcji, gdzie y, powołujemy się na to, że to jest dyskryminujące i że no, to nie jest zgodne z polskimi przepisami, że nie wolno nikogo dyskryminować z uwagi na wyznanie, a jednak umieszczanie religii w środku dnia jest dyskryminujące. No ale cały czas to pozostaje niestety do interpretacji dyrekcji i jeszcze w dodatku jest wsparcie kuratorium, które mówi, że że wcale dyrekcja tak nie musi. No i też dochodzi do tego oczywiście, że faktycznie w szkołach, w których jest tysiąc uczniów, kilkadziesiąt oddziałów, to ułożenie planu, w którym wszystkie religie będą na początku albo na końcu, jest bardzo trudne, ale rozumiem punkt widzenia rodziców, bo mój jest podobny, to nas nie powinno obchodzić.
No tak. I tym optymistycznym akcentem serdecznie dziękuję Ci za spotkanie, za rozmowę.
Dzięki.
Szanowni Państwo, moim i Państwa gościem była dzisiaj Dorota Łoboda, jak wspomniałem na początku, szefowa Komisji Oświaty w mieście stołecznym Warszawa. Jeśli będziecie mieli jakieś pytania do Doroty, a nie zadaliście ich w tej chwili z jakichś tam przyczyn choćby pracowych, to zawsze możecie te pytania zadawać, a ja bym poprosił Dorotę, żeby od czasu do czasu zajrzała pod tą naszą rozmowę i, i odpowiedziała na pytania, jeśli się takowe pojawią.
Dziękujemy w takim razie raz jeszcze i do usłyszenia.
Dziękuję.